Kolejna walka w formule semi-pro, waga 66 kg. Dawid Przybylski, niebieski narożnik, reprezentuje klub MMA Devil, a jego przeciwnikiem jest Dawid Śmiełowski, także Dawid, ale z MMA Witkowo. Ależ potężny low kick!
Muszą mieć państwo oczy szeroko otwarte, bo Dawid Śmiełowski słynie z tego, że kiedy jego pięść ląduje na twarzy przeciwnika, to ten wielokrotnie bez jakiejkolwiek obrony leci na ziemię. Już 3 nokauty na Slugfestie w pierwszej rundzie na koncie Dawida Śmiełowskiego, więc to mówi samo za siebie.
Jak sam mówi, nie szuka zwycięstw na punkty, ale przez właśnie efektowne zakończenia.
Też kiedy z nim rozmawiałem, właśnie wspominał o tym, że uwielbia kopać, ale jego trener Łukasz Bosacki mówi, że zamiast kopać ma uderzać. Skoro ma tak potężne uderzenia, to ma się skupić na tym i tym kończyć swoich przeciwników. Ale widzimy, że na razie to te niskie kopnięcia grają główną rolę w tym pojedynku.
I Dawid Przybylski już zmienił stójkę, a więc przez chwilkę ta okopana noga cofnięta była do tyłu.
Teraz sam przed chwilą kopnął i grymas bólu pojawił się na jego twarzy, a zatem gdzieś tam albo nieczysto trafił, albo dał się skontrować swojemu przeciwnikowi i przez to to jego bardziej zabolało to kopnięcie niż Dawida Śmiełowskiego. Wydaje się, że Przybylski nieco bardziej spięty na razie na początku tego pojedynku. Śmiełowski ze spokojem szuka sobie zasięgu, ze spokojem też zaczyna się bujać. Teraz świetny podbródkowy, jak to doskonale zrobił.
Aj, piękny podbródkowy.
Przyjął co prawda cios Śmiełowski, ale ta kontra znakomita.
Idolem Śmiełowskiego jest Borys Mańkowski.
I jeszcze raz teraz lewy overhand na szczękę. Przybylski pokazuje, że nic tam się nie stało, ale jeszcze kilka razy może tak pokazać, a następnym razem poleci na ziemię, więc musi naprawdę uważać zawodnik z MMA Devil Poznań.
Aj! Z uwagą patrzymy, co tutaj się będzie działo.
Lewy sierpowy Przybylskiego. Świetne, mocne kopnięcie Śmiełowskiego przyjęte na stojącą nogę Przybylskiego. To musiało zaboleć. Widzimy zresztą, że tam tuż pod tymi spodenkami pojawia się zaczerwienienie. Teraz świetnie przepuścił cios Przybylski, ale nie zdążył sklinczować i przycisnąć do siatki Śmiełowskiego.
I już nawet słyszymy, publiczność mówi noga, noga, ale proszę, zmienił stójkę.
Boli już Przybylskiego ta lewa noga.
Boli.
Zdecydowanie to widać w tym, jak się porusza, w tym właśnie, jak zmienia co chwilę.
I wewnętrzny low kick.
Układ nóg.
Niemiłosiernie jest okopywana ta noga.
Teraz starał się odpowiedzieć zawodnik MMA Devil Poznań, ale to było lekkie wewnętrzne kopnięcie, takie bardziej na zapunktowanie niż na zrobienie zniszczeń. Znowu starał się mocnym Śmiełowski trafić, teraz popycha swojego przeciwnika, trafił go, kiedy ten był świetny, no Jezus, jakie wyniesienie rodem z poznańskiego Ankosu. Tutaj Dawid Śmiełowski teraz wyniósł swojego przeciwnika nad głowę i rzucił nim o ziemię z ogromną siłą.
Niezwykle efektowna technika, ale wydaje mi się, że nie przyniosła aż takiego rezultatu właśnie w postaci zmęczenia albo wstrząśnięcia rywalem.
Ale pozycja boczna jest, to zawsze.
Ale pozycja jest, chociaż jest, widzimy, kontroluje Przybylski głowę Śmiełowskiego. Ten nie może jakby wydostać się, nie może przejść do kontrataku.
Myślę, że zaraz Śmiełowski dobrze popracuje tam ręką i wyswobodzi i głowę, i ręka. Wtedy będzie miał otwartą drogę do zadawania potężnych ciosów z góry. Już powoli właśnie zaczyna to robić, ale w tym samym czasie Przybylski stara się wciągać swojego przeciwnika do gardy.
Tak.
Świetnie blokuje cały czas nogę Przybylskiego Śmiełowski, żeby ten nie mógł go wciągnąć do gardy.
Natomiast no, ta obrona, którą robi Przybylski, wynika bardziej...
I teraz ostatnie 10 sekund, jakby usłyszał wołanie Śmiełowski do ataku i potężne ciosy lądują na głowie jego przeciwnika.
Ależ mocny atak! Potężnie!
Koniec pierwszej rundy. No świetnie zaznaczył swoją przewagę zawodnik MMA Witkowo w ostatnich sekundach pierwszego starcia tego pojedynku. No musi być pod wrażeniem siły Dawida Śmiełowskiego, Dawid Przybylski, bo i ten rzut, i potem te kolejne ciosy, to było widać, że olbrzymia siła drzemie w Dawidzie Śmiełowskim.
Bardzo mocne uderzenia, długie na pełnych wyprostach, wspaniałe kopnięcia na nogi. No zobaczymy, ciężko będzie zawodnikowi z klubu MMA Devil przetrwać tą drugą rundę, jeżeli ona będzie układała się podobnie jak pierwsza.
No musi Przybylski znaleźć jakiś sposób na to, jak porusza się Śmiełowski, na to, jak walczy, bo na razie oddał zupełnie pole swojemu przeciwnikowi, to on ustala to, co dzieje się w klatce.
No sposób myślę, że jest jeden, a więc wciągnięcie, więcej robienie, więcej klinczu, dopchnięcie do siatki, to by oczywiście zneutralizowało te niebezpieczne uderzenia, ale czy on będzie w stanie to zrobić?
I pytanie też, czy wtedy Śmiełowski znów nie popisze się z jakimiś świetnymi sprowadzeniami, bo z klinczu o takie naprawdę łatwo. Jeśli jest się dobrym zapaśnikiem oczywiście. Runda druga, przypomnijmy, narożnik czerwony Dawid Śmiełowski, narożnik niebieski Dawid Przybylski. Teraz zachwiał się Śmiełowski, ale to nie było po ciosie, tam po prostu trafił go na wykroku przeciwnik, dlatego lekkie zachwianie równowagi. Straszy kopnięciem Śmiełowski, ale ze spokojem Przybylski nie boi się tego, ale teraz przyjął, musi uważać, żeby nie przejął nogi swojego przeciwnika Przybylski, bo wtedy będzie miał prostą drogę do tego, żeby sprowadzić swojego przeciwnika.
Na razie spokojnie zaczyna się nam ta druga runda, ale w tej pierwszej też tak było. Za chwilę powinniśmy zobaczyć kilka kopnięć może. Oj, teraz skrócił dobrze Przybylski.
Ale Przybylski stoi w miejscu.
Starał się zaskoczyć frontalnym kopnięciem, ale przyjął to na gardę. Zawodnik z Witkowa, teraz piękny lewy overhand.
Nie widzimy tych kopnięć, low kicków, które siały takie spustoszenie w pierwszej rundzie.
Może już Śmiełowski uznał, że po prostu na tyle spowolnił przeciwnika, że nie ma sensu. Teraz Łukasz Bosacki tutaj ponagla swojego zawodnika. Mówi, żeby nie wygłupiał się, nie pokazywał, że mu nic nie jest, tylko ruszył do ataku. No to jest na pewno bardzo dobra odpowiedź, bo rzeczywiście Śmiełowski kontroluje ten pojedynek, ale kontrolą taką na odległość się nie wygrywa, tylko zadawaniem ciosów, tylko zdobywaniem dominujących pozycji, zadawaniem obrażeń.
Przypomnijmy, trener Dawida Śmiełowskiego, Łukasz Bosacki, trener klubu MMA Witkowo oraz jeden ze współorganizatorów tej gali oraz jeden z najlepszych sędziów ringowych w Polsce.
To ale teraz mocne ciosy znowu Śmiełowski. Wygląda czasami, jakby naprawdę dzieliła kategoria wagowa tych panów, bo tam sobie rzuca Przybylskim o siatkę, potem zadaje kilka ciosów Śmiełowski, a Przybylski nie ma żadnej odpowiedzi na te ataki na razie. Tylko sporadyczne kopnięcia gdzieś tam w ciało Śmiełowskiego trafiają co jakiś czas. Teraz
No i ten zamachowy. Tak, jest clinch.
starał się podhaczać, ale nic z tego nie wyszło.
No ale zawsze jest to moment, kiedy Przybylski może odpocząć, nie jest tak niebezpiecznie.
Świetnie znowu, znakomite zapasy w wykonaniu Dawida Śmiełowskiego widzimy po raz drugi i znów w pozycji bocznej ląduje zawodnik z MMA Witkowo. Teraz będzie chyba starał się przejść tym kolanem na brzuch i za chwilę do dosiadu swojego przeciwnika. Na razie widzimy taką typowo grapplerską pozycję.
Myślę, że chce troszeczkę jeszcze podmęczyć swojego rywala.
Przyznajemy 3 punkty za to? No znakomite, znakomite, to jest rzadko spotykane w MMA, ale wiemy, że to strasznie dużo powietrza wyciąga z płuc przeciwnika. Teraz świetnie przechodzi Dawid Śmiełowski do dosiadu.
Były nawet mecze w grapplingu, gdzie ta technika poddawała rywala.
Świetnie, uderza teraz z dosiadu Dawid Śmiełowski, broni się świetnie nogami. Dawid Przybylski będzie starał się przetoczyć swojego przeciwnika, ale na razie dobrze kontruje. Śmiełowski zostaje w dosiadzie, wyklucza sobie jedną rękę i będzie miał świetną drogę do tego, aby zadawać ciosy. Tak, za chwilę sędzia będzie miał wszystkie powody, żeby przerwać ten pojedynek, ale dobrze ucieka Przybylski.
Ostatnia minuta tego pojedynku i zaatakował nogę.
Idzie po dźwignię na nogę, ale musi pamiętać o tym, żeby cały czas uważać na te niedozwolone techniki. Na razie świetnie radzi sobie z tym wszystkim Śmiełowski, zostaje z góry.
O, teraz potężne ciosy.
Ależ mocne uderzenia.
Musi uważać, żeby tam w okolice tyłu głowy nie poleciały, ale na razie trafia czyściutko Śmiełowski. Ostatnie 25 sekund drugiego starcia w kategorii do 66 kg.
I łokcie na tułów.
O, znowu na chwilę. Znakomita akcja. Teraz widzieliśmy bardzo dużą inteligencję Dawida Śmiełowskiego. Kilka ciosów na korpus. Wtedy odsłonił się Dawid Przybylski, żeby zasłonić korpus i dostał kilka uderzeń w głowę, a teraz już znowu Śmiełowski w dosiadzie.
Ostatnie 10 sekund.
Czy uda mu się znowu?
Ostatnie 10 sekund.
Idzie po balachę, świetne skręcenie się. Czy będzie teraz klepał?
I koniec.
Tak! Wydaje się, że Dawid Przybylski po prostu już miał dosyć tego pojedynku, bo bardzo szybko odklepał tę balachę. Tam już nie chciało mu się toczyć tej walki.
Tak, także miałem takie wrażenie, że ręka nie była łokieć poprawnie ustawiony, no ale cóż, naprawdę i tak trzeba przyznać Przybylskiemu, że wytrzymał naprawdę mocne bombardowanie. Miał prawo już być naprawdę zmęczony. Za chwilkę zobaczymy Dominika Durniata, a więc jednego ze współkomentatorów w roli zadającego pytania zawodnikom. Bardzo dobra walka. Mogła się podobać. Czekamy w takim razie na jeszcze mocniejsze wyzwania dla Dawida Śmiełowskiego. Bardzo perspektywiczny zawodnik, kolejny na tej gali, który pokazuje,
Panie i panowie, po 3 minutach i 58 sekundach drugiej rundy sędzia Tomasz Bronder przerwał ten pojedynek, który przez dźwignię zwycięża Dawid Śmiełowski!
że ma naprawdę bardzo duże możliwości. I naprawdę na parę sekund przed końcem drugiej rundy Śmiełowski wygrywa przed czasem przez poddanie przeciwnika.
Poprosimy przedstawiciela sponsora pojedynku hotelu Jaśmin o wręczenie pamiątkowych statuetek obu zawodnikom.
I jeszcze wspólne zdjęcia. Widzimy innego zawodnika z klubu MMA Witkowo, Jurand, który także nam się pokazywał z dobrej strony, a więc proszę zobaczyć, MMA Witkowo, mała miejscowość, a jakich mocnych zawodników.
Panie i panowie, Dawid Śmiełowski nawet wcześniej 3 nokauty w pierwszej rundzie na galach Slugfest. Teraz poddanie w drugiej. Co smakuje lepiej?
Zdecydowanie nokaut w pierwszej.
Wspominałeś wcześniej przed walką, że twoim idolem, że inspirujesz się walkami Borysa Mańkowskiego. To sprowadzenie w pierwszej rundzie, no rodem z tego, co widzieliśmy ostatnio w walce Borysa z Johnem Maguire'em. Czy rzeczywiście tam u niego to podpatrzyłeś właśnie?
Nie, tego wszystkiego nauczył mnie ten człowiek, bez którego nie byłoby tego sukcesu teraz. On jest wielki.
Świetne występy amatorskie, świetne występy semi-pro. Co dalej dla ciebie, Dawid? Jak teraz twoja kariera będzie wyglądać?
Zastanowimy się z Łukaszem, ale już myślę, że pójdziemy w te zawodowe, zobaczymy, co się będzie działo.
Miejmy na to nadzieję. Panie i panowie, Dawid Śmiełowski!
Troszeczkę innej roli Dominika Durniata, a my czekamy na następną walkę.